Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Dorota Łyda-Ćwiklińska, goszczę w gabinecie pana prezesa Tadeusza Choczaja. Witam serdecznie.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Tematem dzisiejszego spotkania jest ciepło, ten kontrowersyjny temat, ponieważ nie sposób to wszystko powiedzieć podczas pierwszego spotkania. Chciałabym dzisiaj nawiązać i w punktach poruszyć pewne tematy. W ogólnopolskich mediach ruszyła kampania dotycząca oszczędzania ciepła. Na Podzamczu, na naszym osiedlu mieszkańcy to ciepło oszczędzają, jednak okazuje się, że muszą płacić zdecydowanie więcej. Dlaczego tak się dzieje? Czy ta sytuacja nie wydaje się panu kuriozalna?
Sytuacja, o której Pani mówi, jest oczywiście niepokojąca. Jest może rzeczywiście drastyczna, jeśli chodzi o mieszkańców, ale trzeba powiedzieć o przesłankach, które wpływają na takie, a nie inne koszty ogrzewania. Proszę Państwa, Spółdzielnia Mieszkaniowa Podzamcze, jak każda inna spółdzielnia, jako zarządca, rozlicza koszty ogrzewania, które to koszty generuje, czy powstają na podstawie faktur wystawionych przez dostawcę ciepła. Dostawcą ciepła w naszej spółdzielni jest Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej w Wałbrzychu. I proszę Państwa, oczywiście o kosztach ciepła w danym okresie rozliczeniowym, bo mówimy w tej chwili o, o okresie rozliczeniowym dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty, decyduje ilo, długość tak zwanego okresu grzewczego, a więc wtedy, kiedy do naszych grzejników wpuszczamy ciepło, kiedy te grzejniki mają grzać, kiedy ma być ciepło w mieszkaniu. I proszę Państwa, Pani powiedziała o dużych kosztach, zresztą te koszty występują nie tylko duże, nie tylko u nas w spółdzielni, bo niestety ostatni okres rozliczeniowy, a w szczególności ostatni okres grzewczy, był w stosunku do poprzednich okresów grzewczych znacznie okresem dłuższym. Jeżeli poprzedni okres rozliczeniowy wynosił dwieście trzy dni, o tyle ten okres rozliczeniowy, o którym mówimy w tej chwili, który rozliczamy w tej chwili, wynosi, wyniósł dwieście dwadzieścia osiem dni, a więc był okresem dłuższym o dwadzieścia pięć dni. To jest jeden aspekt sprawy. Drugi aspekt sprawy, proszę Państwa, to jest taki, że te koszty oczywiście są zbierane przez nas na podstawie faktur wystawianych przez P E C, o czym już powiedziałem, ale jest tak zwana taryfa, na podstawie której to taryfy te faktury są wystawiane przez P E C. I proszę Państwa, w stosunku do okresu rozliczeniowego dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynaście, a więc okresu, który rozpoczynał się pierwszego czerwca dwa tysiące dwunastego roku, a zakończył się trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące trzynastego roku, był to okres, w którym niestety obowiązywała nowa taryfa za ciepło.
O ile poprzedni okres rozliczeniowy, który był takim dosyć korzystnym dla wszystkich naszych mieszkańców tego osiedla, to ten okres rozliczeniowy niestety charakteryzował się tym, że był już rozliczany według nowej taryfy stosowanej przez P E C, zresztą zatwierdzonej przez Urząd Regulacji Energetyki. A więc dwa aspekty: długi okres grzewczy i nowe taryfy za ciepło. Nowe taryfy, które stosował P E C w fakturach za ciepło. Te dwa elementy decy-, zadecydowały o tym, że koszty ogrzewania, które wystąpiły w okresie rozliczeniowym dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym, były niestety o blisko milion złotych większe aniżeli koszty w poprzednim okresie rozliczeniowym, a więc w okresie dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym.
No dobrze, ale po założeniu nowych mierników, podzielników ciepła miało być transparentnie, miało być przejrzyście. Lokatorzy mieli ponosić koszty za indywidualne zużycie ciepła. Tymczasem ogromne kontrowersje wzbudzają tak zwane koszty wspólne. Może lepiej więc byłoby, gdyby mieszkańcy płacili ryczałtem, tak jak to było przed pojawieniem się podzielników ciepła.
Proszę Państwa, Pani redaktor, to nie jest tak, że podzielniki spowodowały wzrost kosztów. Podzielniki podzieliły w budynkach to, czy nie podzieliły, dały podstawę do podziału kosztów tak, jak poszczególne mieszkania odbierały te koszty, jak poszczególne mieszkania korzystały z ciepła. Oczywiście istnieje regulamin rozliczania kosztów ciepła, który to regulamin jest dokumentem obowiązującym w spółdzielni i regulamin ten, zresztą oparty o zapisy prawa energetycznego, artykuł czterdzieści pięć a, mówi o pewnych zasadach, do których wszyscy mieszkańcy muszą się dostosować. Otóż tak, wspomina Pani, że podzielniki miały zapewnić opłatę za indywidualne wykorzystywanie ciepła. I tak w pewnej części kosztów jest. Dlaczego mówię w pewnej części? Dlatego, że regulamin rozliczania ciepła bardzo wyraźnie mówi, jakie koszty z faktury, o której wspomniałem wcześniej, pecowskiej za ciepło, jakie koszty zaliczamy do tak zwanych kosztów indywidualnych, a jakie koszty zaliczamy do kosztów wspólnych. I oczywiście ten podział, on jest różny na poszczególnych budynkach.
Dlaczego jest różny? Z czego to wynika?
Proszę Państwa, wynika to z tego, że różne są koszty indywidualne. Różnie ludzie korzystają z grzejników, mówiąc tradycyjnie, prawda? Jest tak, proszę Państwa, że na siedem tysięcy tysiąc sześćset siedemdziesiąt mieszkań, a więc ponad dwadzieścia dwa procent mieszkań, korzystało tylko z minimalnego, wynikającego z regulaminu, z minimalnej ilości jednostek. A nawet trzysta mieszkań wykazywało na swoich podzielnikach zero jednostek.
Czy według Pana jest to możliwe?
Proszę Państwa, jeżeli ktoś zakręcił swoje zawory i nie korzysta z, z grzejników, to podzielnik oczywiście jest tylko pewnym mechanizmem. On łapie różnicę temperatur pomiędzy temperaturą w pomieszczeniu a temperaturą w grzejniku. Jeżeli temperatura grzejnika jest właściwie zerowa, to on nie wyłapie różnicy, nie punktuje, nie wykazuje jednostek. Co wcale nie oznacza, że w tym mieszkaniu jest zero stopni. Prawda? I tutaj dochodzimy do tego pojęcia między innymi kosztów wspólnych. Bo jeżeli w mieszkaniu, proszę Państwa, mamy temperaturę rzędu powiedzmy czternaście szesnaście stopni,
No ale może ktoś lubić czternaście szesnaście stopni.
może ktoś lubić, tylko jeżeli, proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że na zewnątrz jest minus piętnaście stopni. Jak, w jaki sposób utrzymujemy w mieszkaniu temperaturę plus czternaście? Jest to trudne do zrozumienia technicznie, prawda? W związku z tym występuje tak zwane ogrzewanie, czy występują tak zwane koszty ogrzewania, które wliczamy do kosztów wspólnych. Z czego one wynikają? One oczywiście wynikają z tego, że w mieszkaniu są tak zwane piony, które doprowadzają ciepło do naszych grzejników, czy nośnik ciepła do naszych grzejników. Są gałązki do tych grzejników. I wreszcie, jeżeli my w naszym mieszkaniu mamy same zera, a mieszkanie obok, czy mieszkanie wyżej, czy mieszkanie pod, pod nami grzeje normalnie, to niestety, niestety, proszę Państwa, my korzystamy, my mówię w sensie osoby czy mieszkania, w którym są te zerowe jednostki, korzystamy z tak zwanego ogrzewania pośredniego przez przegrody. I to też musi być uwzględnione. I ten element wchodzi między innymi, bo to nie wszystko jeszcze, do kosztów wspólnych. A więc pytanie, co to są te koszty wspólne? A więc na pewno w dużej części są to koszty związane z tym, że mimo zerowego, w cudzysłowie oczywiście, ogrzewania w naszym mieszkaniu, w naszym mieszkaniu nie zamarza woda, potrafimy w tym mieszkaniu przebywać, czyli korzystamy w części z ciepła opłacanego przez naszych sąsiadów.
Yy, oprócz tego oczywiście do kosztów wspólnych, proszę Państwa, zaliczamy ogrzewanie tak zwanych części wspólnych, korytarzy, suszarni, pralni, a więc y, piwnic, strychów, a więc tych element, tych części wspólnych budynku, do których też trafia ciepło. I za to ciepło muszą korzystać mieszkańcy danego budynku. Muszą, z którego korzystają, muszą płacić mieszkańcy danego budynku. A więc no nie może być tak, żebyśmy tutaj pojęcie kosztów wspólnych w ogóle odrzucili. Prawo energetyczne mówi bardzo wyraźnie pod tym względem, że w budynku są tak zwane koszty indywidualne i są tak zwane koszty wspólne. Nawet chcę podkreślić, że nowy projekt prawa energetycznego, który jest przygotowywany obecnie, który trwają prace nad nim, zakłada jednoznacznie, że koszty minimalne, koszty wspólne, przepraszam, powinny wynosić minimum sześćdziesiąt procent kosztów ogrzewania. Tak zakłada nowe, przygotowywane prawo energetyczne. W naszym przypadku, w spółdzielni naszej, ogólnie rzecz biorąc, udział kosztów wspólnych kształtuje się na poziomie pięćdziesięciu pięciu procent. Oczywiście w różnych budynkach może to być różnie, ale to zależy od tego, jak mieszkańcy tego budynku korzystają właśnie z grzejników, jak dbają o to, żeby drzwi wejściowe były zamknięte, jak dbają o to, żeby jeżeli ktoś w suszarni wysuszy pościel, żeby zakręcić zawór w tej suszarni, bo to wszystko, proszę Państwa, to wszystko ciepło, które gdzieś tam się gromadzi w suszarniach, pralniach, na korytarzach, to jest ciepło, które obciąża koszty wspólne. Oczywiście szczegółowo mógłbym to Państwu na przykładzie pokazać, jak to wygląda na jednym, czy na drugim, czy na trzecim budynku, ale tu już pani redaktor powiedziała, że spróbujemy taki cykl spotkań kontynuować i wtedy szczegółowo będę odnosił się, czy ja, czy któryś z moich współpracowników będzie odnosił się do szczegółowego rozliczenia kosztów wspólnych i kosztów indywidualnych.
Czy w związku z tak wysokimi opłatami za ciepło zarząd spółdzielni planuje podjąć jakieś kroki związane z minimalnym wpływ, z minimalnym wpływem na, na to ciepło? Czy rozważają Państwo zmiany w regulaminie?
I znowu, pani redaktor, proszę Państwa, sprawa nie jest taka prosta, bo na siedem tysięcy czterysta blisko mieszkań, proszę Państwa, mamy dwa tysiące sześćset z jakimś tam kawałeczkiem niedopłat, ale mamy ponad cztery tysiące sześćset mieszkań, gdzie są nadpłaty.
Czy te nadpłaty też Są w kwotach osiemset tysiąc złotych, tak jak w przypadku niedopłat.
Oczywiście, proszę Państwa, chcę jednoznacznie powiedzieć, że kwota niedopłat czy średniej dopłat, niedopłaty i nadpłaty, one są na podobnym poziomie. Oczywiście nie byłbym uczciwy w stosunku do Pani, do Państwa, gdybym powiedział, że tutaj niestety mamy taki przedział, w którym jesteśmy zaniepokojeni w niedopłatach, który jest bardzo wysoki, ale tam w tym przedziale mamy około siedemnastu mieszkań i tymi mieszkaniami się specjalnie zajmujemy. A więc pytanie, co teraz zmienić w regulaminie rozliczania ciepła, aby uniknąć tych kominów czy tych dużej ilości niedopłat? Proszę Państwa, to nie jest takie proste, żeby po jednym sezonie rozliczeniowym, bo podzielniki mamy dopiero jeden sezon rozliczeniowy. Akurat trafiliśmy na taki sezon rozliczeniowy, w którym no, tych dni grzewczych było dużo, dwieście dwadzieścia osiem przypominam, gdzie te koszty nam wyszły, tak jak powiedziałem, o blisko milion większe. I w tej chwili trudno jest, my to dokładnie analizujemy, mamy każde mieszkanie dokładnie przeanalizowane, powiedzieć, czy na przykład zapis taki o minimalnej ilości kresek na dane mieszkanie, czyli tak zwany paragraf dwudziesty drugi, jest dobry, czy jest zły. Ten zapis mówi o tym, że, <clears throat> przepraszam, że trzeba, że bierze się minimum te dwadzieścia procent średniego, średniej ilości kresek przypadających na mieszkanie. Wobec tego pytanie. Niektórzy mieszkańcy w czasie spotkań, w, w czasie konsultacji mówili tak, te minimum to jest za małe, że trzeba podnieść to co najmniej do trzydziestu do czterdziestu procent. Nie możemy pochopnie z tego wniosku wyciągać takiego, że zmieniamy zapis regulaminu. Podobnie jak mamy inny zapis regulaminu, który mówi o tak zwanej maksymalnej ilości jednostek w mieszkaniu, prawda? I tutaj też zapis mówi, że jest określony poziom w danym budynku, powyżej którego nie możemy przekroczyć w mieszkaniu.
Co zatem zrobić, żeby uniknąć tak kuriozalnych sytuacji, że z jednej strony mieszkańcy to ogrzewanie wyłączają, bo starają się wpłynąć na swój portfel. Z drugiej strony okazuje się, że nawet wykazując minimalnym zużyciem muszą dopłacić. Jest to z jednej strony niesprawiedliwe rozwiązanie. Co więc zrobić, żeby w przyszłości uniknąć takich sytuacji?
Proszę Państwa, tak jak powiedziałem, analizujemy wyniki tego okresu rozliczeniowego. Mamy szereg analiz. Rozmawiamy z firmą rozliczeniową. Rada Nadzorcza, nawet dzisiaj, w dniu dzisiejszym na Radzie Nadzorczej przedstawię pierwszy wstępny raport z tego rozliczenia ciepła za rok, za okres rozliczeniowy dwa tysiące dwunasty dwa tysiące trzynasty. Ale Rada Nadzorcza chce również przeanalizować to razem z firmą rozliczeniową. Chcemy Pochylić się nad zapisami naszego regulaminu, czy rzeczywiście zmienić pewne zapisy regulaminu, które by nie powodowały takich rozwarstwień, czy takich zróżnicowań, jeśli chodzi o opłaty. Ale jeszcze raz podkreślam, proszę Państwa, w dużej mierze zależy to od nas samych, bo jeżeli będziemy w budynku grzać wszyscy nasze mieszkania, a więc nie będzie sąsiadów takich, którzy no, oszczędzają, pozornie oszczędzają, bo, bo przecież te ich mieszkania w jakimś części też muszą przez nas być ogrzewane, a więc osoby, które grzeją w swoich mieszkaniach, bo chcą mieć ciepło. Część tego ciepła niestety idzie do sąsiadów, którzy no może oszczędzają. Druga rzecz. Bardzo często robimy taki błąd, że grzejemy jednym grzejnikiem w mieszkaniu. A więc mamy pięć grzejników i uważamy, że jeżeli będziemy grzać tylko jednym grzejnikiem, to zaoszczędzimy na tym. Nic mylnego, proszę Państwa, nic bardziej mylnego, bo ten jeden grzejnik wtedy zamienia się w centralne ogrzewanie dla całego mieszkania i grzeje w całym mieszkaniu. A więc i wtedy zazwyczaj jest to tak zwany, jest to ten największy grzejnik w stołowym pokoju, gdzie siedzimy, gdzie oglądamy telewizor, ale przy okazji zapominamy o tym, że na tym współczynniku, że na tym grzejniku jest największy współczynnik grzejnikowy, który powoduje przyrost tych jednostek jeszcze. A więc to racjonalne korzystanie z grzejników, równomierne ogrzewanie mieszkania. Ale jeszcze raz powtarzam, mamy wiele takich tematów, które mieszkańcy nam zgłaszali na konsultacjach, na spotkaniu, w reklamacjach, które przychodzą. Tej reklamacji dużo mamy. Przy okazji przepraszam, że może niektórzy nie otrzymają w takim terminowym czasie odpowiedzi, ale te opóźnienia dwu- czy trzy-, czterodniowe wynikają z tego, że tych reklamacji mamy dużo, a chcemy poprzez firmę rozliczeniową, z konsultacji z firmą rozliczeniową solidnie odpowiedzieć na te pytania, na te wątpliwości. Wtedy dopiero będzie tak zwane, dzisiaj zaproponujemy Radzie nadzwyczajne posiedzenie Rady Nadzorczej, gdzie będziemy już mówić o końcowych wnioskach z udziałem firmy rozliczeniowej. I zobaczymy, czy jeszcze w tym sezonie pewne zapisy regulaminu zaproponować Państwu do zmiany. Tylko jeszcze raz powtarzam, nie może to być w interesie określonej grupy. To musi być w interesie wszystkich mieszkańców, prawda? To nie może być tak, że zmienimy minimalne wynagrodzenie, minimalne ogrzewanie, bo ci, którzy grzeją na pełny pełnym wymiarze mówią, że musimy ukarać tych, którzy nie grzeją w ogóle, prawda? I odwrotnie. A więc tutaj sytuacja musi być bardzo, bardzo rozważna i bardzo dokładnie przeanalizowana. O tym wszystkim będę Państwa oczywiście w cyklach tych spotkań, o którym Pani dyrektor powiedziała, będę Państwa informował.
Zmieniając temat, w tym roku przypada, już niedługo przypada trzydziestopięciolecie istnienia Spółdzielni Mieszkaniowej Podzamcze. Jak będą wyglądały y, obchody y, związane z tym jubileuszem?
Rzeczywiście y, przychodzi czas, kiedy mamy obchodzić jubileusz trzydziestopięciolecia istnienia spółdzielni. Faktycznie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku powstała, zebrała się grupa założycielska i powstał projekt wtedy jeszcze powstania Spółdzielni Mieszkaniowej Podzamcze. Ta spółdzielnia faktycznie tą działalność gospodarczo-finansową rozpoczęła od pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku, ale faktycznie obchodzimy teraz w miesiącu październiku trzydziestopięciolecie spółdzielni. Uroczystości oczywiście bardzo skromne, aczkolwiek no, chcemy trochę zaakcentować tą uroczystość. Dlatego też w dniu jutrzejszym, dwudziestego piątego października, w Teatrze Zdrojowym odbędzie się spotkanie z mieszkańcami, odbędzie się spotkanie z dawnymi pracownikami, z dawnymi działaczami, bo przez te trzydzieści pięć lat wielu było działaczy, którzy funkcjonowali w spółdzielni. Też zaprosiliśmy działaczy różnych z, z dyscyplin sportowych, mieszkańców. Oczywiście nie udało nam się wszystkich zaprosić. Proszę Państwa, proszę nam wybaczyć, ale w sali teatralnej mamy dwieście miejsc, także mogliśmy to zrobić w stosunku do tylko niektórych osób. Z przyjemnością zaprosilibyśmy jak największą ilość osób, ale takich możliwości organizacyjnych nie będzie. Co będzie? Krótka prezentacja historii naszej spółdzielni, występ chóru Cantus. Proszę Państwa, wręczenie odznaczeń zasłużony dla spółdzielczości, dla długoletnich działaczy i pracowników, będzie ich kilkunastu. I potem w części artystycznej wystąpi zespół młodzieżowy ze Spółdzielni Mieszkaniowej w Bielawie, takim bardzo ładnym programem jak za dawnych lat. I zakończymy to pokrojeniem takiego jubileuszowego tortu. I na tym zakończą się nasze uroczystości. Być może, nie mówię tego głośno, ale Państwu to powiem, może będzie pół lampki szampana.
W takim razie życzymy udanego jubileuszu. My z całą pewnością również będziemy uwieczniać tę jakże ważną dla Państwa uroczystość. Bardzo serdecznie dziękuję za spotkanie. Państwu dziękuję za uwagę. Pragnę Państwa poinformować, iż zawsze w piątek będziemy spotykać się z Panem Prezesem, by dogłębniej wyjaśnić temat związany z ogrzewaniem i z ciepłem. Ja Panu serdecznie Państwu dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne spotkanie.
Dziękuję bardzo Pani, dziękuję Państwu i zapraszam na te cykliczne nasze spotkania.